Zadanie trzecie. Rozwiąż równanie x minus 5 wartości bezwzględnej jest równe 15. I tutaj, jeżeli chcemy rozwiązać jakiekolwiek równanie z niewiadomą, to to oznacza, że musimy wyznaczyć wartość lub wartości tej niewiadomej, w tym przypadku x, jeśli takie wartości w ogóle istnieją. Tutaj mamy wartość bezwzględną, więc musimy wykorzystać definicję tej wartości bezwzględnej. Na temat definicji wartości bezwzględnej mówiłem już na moim kanale. Jeżeli jeszcze nie widziałeś, nie widziałaś tego wprowadzenia, to koniecznie zajrzyj do tego filmu. Link do mojej playlisty, w której zamieszczam także wprowadzenie do wartości bezwzględnej, jak również wiele innych zadań, znajdziesz w opisie do tego nagrania. Koniecznie zajrzyj. Natomiast definicję wartości bezwzględnej masz podaną tutaj także w tej zielonej tabelce po prawej stronie ekranu. Ok, przejdźmy teraz do wyznaczenia wartości wyrażenia, które stoi w wartości bezwzględnej. No więc x odjąć 5 wartości bezwzględnej nie zmienia swojego znaku na przeciwny, czyli jest równe x odjąć 5, jeżeli to, co stoi w wartości bezwzględnej, czyli x odjąć 5, jeżeli jest większe bądź równe 0 i zmieni swój znak na przeciwny, czyli będzie równe minus x plus 5, jeżeli x odjąć 5 będzie od 0 mniejsze. Uprościmy teraz te dwie nierówności. Czyli tutaj otrzymamy x odjąć 5, które jest równe, oczywiście x odjąć 5 wartości bezwzględnej jest równe x odjąć 5, jeżeli x będzie większy bądź równy od piątki i jest równe minus x plus 5, jeżeli to, co stoi w wartości bezwzględnej, będzie mniejsze od piątki. I teraz rozwiązujemy dwa równania. Pierwszym z nich będzie x odjąć 5, które jest równe 15, czyli tutaj rozważamy to równanie dla x większego równego 5 oraz minus x plus 5 równe 15, czyli tutaj to rozważamy dla x mniejszego od 5. No to rozwiążmy teraz pierwsze równanie i tutaj otrzymujemy x, który jest równy 15 plus 5, czyli w tym przypadku x jest równy 20. Rozwiązujemy teraz to drugie równanie, czyli minus x plus 5. Tutaj może od razu tą piątkę przeniosę na prawą stronę równania, pamiętając o zmianie znaku, czyli tutaj minus x będzie równy 15 minus 5. Na tej podstawie wiem, że minus x jest równy, no właśnie, nie minus, tylko jest równy plus 10.
I teraz obustronnie dzielę to równanie przez minus 1, otrzymując x równy minus 10. I teraz tak, minus 10 jest liczbą mniejszą niż 20, czyli tutaj ten x dostanie indeks 1, a ten dostanie indeks 2. I teraz te wyniki, które tutaj otrzymaliśmy, ocenimy wedle przedziałów, czyli tutaj x równy 20 będziemy oceniać tu w tym przedziale. Czyli musimy wiedzieć, czy ten x należy do tego przedziału, czyli czy 20 jest większe bądź równe 5. No oczywiście jest, dlatego x równy 20 jest rozwiązaniem tego równania. Możemy to sobie sprawdzić jeszcze też inaczej. Otóż zaznaczę sobie tutaj tą piątkę, czyli zaznaczam ten przedział na osi liczbowej. Zaznaczam, że piątka należy do zbioru rozwiązań. Tutaj rozważamy wszystkie x większe bądź równe od minus 5, czyli te, które tutaj teraz zaznaczam. No i 20 będzie leżało mniej więcej gdzieś tutaj, czyli graficznie już widzisz, że faktycznie 20 mieści się w tym przedziale. Na takiej samej zasadzie ocenimy x równy minus 10. No i tutaj trzeba sprawdzić, czy x równy minus 10 jest mniejszy od 5. Jest, czyli x równy minus 10 jest również rozwiązaniem naszego równania, co też możemy sprawdzić sobie graficznie, czyli zaznaczę sobie na osi liczbowej ten przedział tutaj. Czyli zaznaczam tutaj piątkę, zaznaczam, że piątka nie należy do zbioru rozwiązań. X musi być mniejszy od 5, dlatego zaznaczam tutaj te wartości liczbowe, a minus 10 znajduje się mniej więcej tutaj, czyli znowu ta forma graficzna potwierdza nam poprawność naszej analizy, czyli możemy tutaj zapisać odpowiedź, którą jest to, że x należy do następującego zbioru, czyli będzie to minus 10 i 20. Przy czym odpowiedzi możemy udzielić również w taki sposób, że po prostu x jest równy minus 10 i 20. Dokonajmy sobie teraz sprawdzenia. Najpierw sobie sprawdzenia dokonamy dla x równego minus 10, czyli po prostu minus 10 podstawię sobie pod x tutaj do tego wyjściowego równania. Na tej podstawie otrzymuję tutaj minus 10 odjąć 5 jest równe 15. Oczywiście to minus 10 minus 5 zapisujemy w wartości bezwzględnej. No i minus 10 odjąć 5 to będzie minus 15, to minus 15 nadal zapisuję w wartości bezwzględnej. Pozostałą część równania przepisuję bez zmian. No i teraz musimy się zastanowić, ile to jest wartość bezwzględna z minus 15. Zobacz, w wartości bezwzględnej stoi wartość, która jest mniejsza od zera, czyli to założenie jest spełnione. Oznacza to, że muszę zmienić znak wyrażenia wartości bezwzględnej na przeciwny, czyli tutaj otrzymujemy 15.
A 15 jest równe 15, czyli lewa strona jest równa prawej, co oznacza, że potwierdziliśmy sobie po raz kolejny, że x równy minus 10 jest rozwiązaniem równania tego wyjściowego. Teraz sprawdźmy sobie poprawność dla x równego 20, czyli tutaj też podstawiam pod x 20 i otrzymuję wartość bezwzględną z 20 odjąć 5, to ma być równe 15. 20 odjąć 5 to jest 15, równe 15. No i teraz popatrz, wyrażenie, które stoi w wartości bezwzględnej, jest większe bądź równe 0, czyli jest spełniona ta pierwsza nierówność, więc nie zmieniamy znaku na przeciwny. Otrzymujemy zatem 15 równe 15, czyli znowu lewą stronę równą prawej, czyli znowu mamy tutaj potwierdzenie, że liczba 20 jest rozwiązaniem naszego równania.